Cześć, witajcie moi drodzy station. Ja Simon, a ze mną dzisiaj jest...
Matisarge.
I witam was na moim pierwszym odcinku z gry Fortnite Battle Royale. I ogółem możecie wbić na odcinek, raczej możecie wbić na kanał Matiego Sarge i zostawić u mnie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz. Komentarz po prostu taki zostawicie, ale nie hejt, nie żaden hejt albo coś. Możecie też bić do Matiego, zostawić mu tam subskrypcję.
Pary?
No, gramy parki. No i tak. I zaczynamy rozgrywkę. Jakby co, to ja mogę trochę nubić, dlatego że nie grałem tydzień i mam lagi. Także no przepraszam za to ogółem, jeżeli tak ten. Ale no, także
Ja gram moim ulubionym
ja też gram moim ulubionym skinem.
Muszę się zastanowić, czy nie na mój kanał sobie zrobić taką ikonę z moim, właśnie z myślicielem.
Właścicielem?
Myślicielem to jest ten skin, co teraz wziąłem.
Aha. Siema. No. Także no. Pogramy sobie pareczki. Zobaczycie moją nubską grę, a ogólnie Mati jest tryhardem, a ja jestem takim średniakiem, jakby to powiedzieć. To może na rozgrzewkę. Tilted Tower.
Potem jak zostawicie dużo łapek u Szymona, to będzie 1 na 1.
No i możliwe, że będzie też live.
No tak, to może być.
Także no.
Ono i odleci.
Ja gram od trzeciego sezonu, no od jakby końcówki drugiego, ale miałem bardzo długą przerwę dosyć, nie? I dlatego
No tak.
no, słabo gram.
Wbiliśmy razem token za wina.
Mhm.
Wygraliśmy razem.
No wygraliśmy razem, ja 7 fragów, on tam chyba 5?
3 miałem.
A 3. A 3, no.
3. 3 albo 4, coś takiego.
No, ale ja w ogóle się popisałem ostro. Szkoda, że tego nie widzieliście. O, pompeczka.
Ja mam dwa.
Jeszcze pićko, jeszcze ja sobie pićko wypiję.
Leży.
No fajnie, fajnie, fajnie. Ja sobie teraz tu... Ja mam wolną chatę. Powiedziałem wolną chatę? Sorry, że tak kampię, ale...
Dobra, siorba mam, snajpę mam.
Przyjdziesz tutaj, bo mam typów.
Dobra, idę.
Pomóż!
Dobra.
Typowe. Uważaj, bo się chowają.
Wiedziałem, że on jest. Już do niego strzelałem.
Mhm. Mam nową lagi. O co chodzi? O co chodzi? Ja tego nie rozumiem.
To nie miałem pompy żadnej.
No widzieliście moją nubską grę. A ci tryhardzi w, jakby to powiedzieć, w myślnik, tryhardzi, Jezus Maria, przepraszam za moją wymowę. Ci tryhardy, te tryhardy, naprawdę, pewnie, że sobie kampili, to naprawdę. Ja sobie też kampiłem, ale no ale bez przesady, no. Że od dwóch stron, no to już.
Puszczanie baniek.
Bańki, ja hajsem rzucam. Postawa smoka. Kop. Team potwór.
Ja. O nie, nie zdążyłem piłkarę wziąć.
Ona by tak chciała. I żadna reklama, przepraszam. Znowu zapomniałem. I za niedługo będzie odcinek 1v1, także to będzie taki odcinek informacyjny i z Fortnite'a, taki pół na pół, jakby to powiedzieć.
Jak myślisz, kto wygra 1 na 1 w następnym odcinku?
Nie wiem, możemy zagrać w następnym odcinku, znaczy w następnym odcinku 1 na 1, ale czy widzowie będą tego chcieli?
Oczywiście Szymon gra na PlayStation, ja gram na PC.
W komputerze.
No.
No.
Ja też grałem kiedyś na PlayStation, tylko mi się na PlayStation słabo strasznie edytowało.
Mhm.
To był ten jeden minus PlayStation właśnie.
No.
Dawaj tu.
No ten okej. A, pewnie jakiś typiarz zabierze. O, zabrał.
Zajęli już, kurde. Okej, to ja lecę tutaj.
Ja z tobą będziemy połować najwyżej kogoś. O, szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko.
Bierz coś. Ej, dawaj, dawaj szybko.
On myślał, że co?
Leży.
Dobijam.
Dobra. Ej, zabudował mnie tu. Chodź tu, chodź tu szybko.
Ja myślę, że to będzie ostatnia gierka i koniec.
Został. Leży.
Okej, okej. Ej, podnieś mnie, podnieś mnie.
Biję go od razu. Dobra, leży.
Myślę, że to będzie jeszcze jedna gierka i kończę. No jakby kończę nagrywanko.
Mhm.
Jeszcze jedna gierka, to będzie taki króciutki odcineczek. Tak.
Masz tą mapkę.
Co jest, co jest, co jest?
Co było?
Co to było?
Co to było? Ej, to był taran chyba. Tarany są w Fortnite jeszcze?
Dobra, to była gra, ta gra była taka... Dobra. Ja, proszę Państwa, ja myślę, że na tym zakończymy ten oto filmik. Jeżeli Wam się odcinek spodobał, możecie zostawić tego kciuka w górę, wbijcie do Matiego Sargę, zostawcie suba, dzwoneczek u mnie, u Matiego, a ja się z Wami żegnam i słuchajcie, do usłyszenia i